Witam i zapraszam na krótką prezentację papierosa elektronicznego V dziewięćset trzynaście EGO firmy Y and Q, który od niedawna dostępny jest w ofercie naszego sklepu esmok kropka e u. Tak ten papierosek wygląda. Jest to dość duży egzemplarz. Bardzo ładnie wykonany, z diamentową diodą, złotymi wykończeniami na baterii i łączeniu baterii z osłoną kartomizera. Zacznę może jednak od takiej dygresji. Czy nie denerwowało Was, że baterię Waszego e-papierosa trzeba ładować dwa razy dziennie, kartridż czy wkład smakowy nawet wymieniać jeszcze częściej, że tak naprawdę bez całego zestawu akcesoriów i podręcznych aplikatorów, dodatkowych wkładów nie można się nigdzie ruszyć i trzeba zawsze nosić to przy sobie. Właśnie rozwiązaniem tego problemu jest EGO V dziewięćset trzynaście. Dlaczego? Otóż jego bateria ma pojemność tak dużą, że wystarcza nawet na tysiąc pięćset, a nawet tysiąc sześćset inhalacji bez potrzeby ponownego ładowania baterii, co w przeliczeniu na papierosy analogowe oznacza pięć sześć paczek papierosów, tak jak mówię, bez potrzeby kolejnego ładowania baterii. Kartomizer, który jest elementem składowym V dziewięćset trzynaście EGO, wystarcza na czterysta pięćdziesiąt inhalacji, to są około dwie paczki papierosów tradycyjnych. Z takim właśnie papieroskiem możecie bez obaw udać się do pubu na całą noc. Na pewno nie zabraknie Wam e-dymka. Możecie nawet wybrać się w rejs po jeziorach, nie wiem, pójść do lasu, wyjechać na biwak i nie trzeba ze sobą zabierać nic więcej oprócz tego jednego e-papierosa. V dziewięćset trzynaście EGO jest papierosem dwuczęściowym. Składa się z rzeczonej już baterii oraz kartomizera. Kartomizer to takie połączenie atomizera z wkładem smakowym, dzięki czemu zmieniając kartomizer za każdym razem otrzymujecie świeżutki atomizer prosto z fabryki, wypełniony odpowiednim płynem smakowym. To jest osłonka, która tylko nadaje ładniejszy wygląd całemu papierosowi.
Tak więc yy, wkładając kartomizer o dowolnym smaku, za każdym razem uzyskujecie tak naprawdę nowy atomizer i nowy wkład smakowy, który, jak już wspomniałem wcześniej, wystarcza nawet na czterysta pięćdziesiąt inhalacji, co, co oznacza równowartość dwóch paczek papierosów. Tak V dziewięćset trzynaście EGO pali. Przy jednym pociągnięciu, naprawdę leciutkim, bez żadnego wysiłku, można wydobyć całe kłęby dymu. Dioda świeci pięknie. Jest to dioda typu Diamond. Zobaczcie z bliska, jak to wygląda. Postaram się pociągnąć. Ta cała para była z jednej chmurki pociągniętej z V dziewięćset trzynaście EGO. Yy, tak jak wspomniałem, bateria wystarcza na tysiąc pięćset inhalacji. Cartridge wystarcza na czterysta pięćdziesiąt inhalacji, czyli raz załadowany taki papierosek wystarcza na powiedzmy dwa dni palenia bez przerwy. Oczywiście bateria wystarcza na dłużej. Wystarczy mieć przy sobie dodatkowe dwa, trzy kartomizery, aby palić bez przerwy przez prawie tydzień. Bateria jest dość duża, tak jak, tak jak widzieliście, jest to dość duży produkt, ale nie jest on ciężki. Natomiast jej naładowanie wymaga sześciu siedmiu godzin czasu, dlatego kiedy już się rozładuje, potrzebne jest ładowanie przez dość długi czas i robić to najlepiej w nocy. Lub też dokupić zapasową baterię, która będzie na zmianę z tą pierwszą używaną w e-papierosie do wymiany, kiedy ta się już wyładuje. dziewięćset trzynaście EGO dostarczany jest w takich ładnych skórzanych etui. Zobaczcie, w, w zestawie jest dodatkowo pięć kartomizerów i ładowarka U S B. Ładowarka U S B, jak wiadomo, można to baterię podłączyć do, do komputera czy innego źródła zasilania przez adapter U S B, który można sobie osobno zakupić.
Ale ten zestaw to jest taki podstawowy zestaw, który pozwala zabrać ze sobą papieroska całego, ładowareczkę i pięć dodatkowych wkładów, co oznacza tak naprawdę, że jest to zestaw podróżny i pozwalający palić bez przerwy przez tydzień. Jeszcze raz na koniec zademonstruję, jak działa V dziewięćset trzynaście EGO i dodam tylko, że taka pojemność baterii jest to pojemność dość niespotykana, dlatego że inne papierosy typu EGO oferowane przez, przez dostawców na terenie Polski mają nieco mniejszą pojemność baterii. Jest to pojemność rzędu sześćset pięćdziesiąt miliamperów, może dziewięćset. Ta bateria, tak jak wspomniałem, ma pojemność tysiąc sto miliamperów, czyli tysiąc pięćset do tysiąc sześćset inhalacji. O, co jeszcze jest ważne, o czym nie, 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 nie powiedziałem na początku, że kartomizer jest tak skonstruowany, że nie ma właściwie mowy o y, wycieku płynu do ust podczas e-palenia. A może to dlatego, że ciągnie się go tak leciutko, że po prostu nie ma potrzeby przeciągania i y, wciągania tego płynu do ust. Prawdziwa frajda i przyjemność i tysiąc pięćset takich właśnie wspaniałych dymków czeka Was wraz z zakupem V dziewięćset trzynaście EGO w naszym sklepie esmok kropka e u. Dziękuję bardzo.